Uważam, że naród polski powinien mieć poczucie, że wśród tych, którzy nim rządzą, nie ma ludzi, którzy pomagali UB i SB utrzymywać Polaków w zniewoleniu. Uważam, że dawni współpracownicy komunistycznej policji politycznej mogą być zagrożeniem dla bezpieczeństwa wolnej Polski. Naród powinien wiedzieć, że nieprzypadkowo właśnie w chwili, kiedy możemy oderwać się ostatecznie od komunistycznych powiązań, stawia się nagły wniosek o odwołanie rządu.
Miara się jednak przebrała. Dla dobra Rzeczpospolitej wnoszę odwołanie tego rządu. Dziękuję bardzo.
Miał być to rząd nadziei, był to rząd beznadziejny. Sojusz Lewicy Demokratycznej będzie głosował za dymisją rządu premiera Olszewskiego.
Jest to rząd autentyczny, a nie deklaratywny, a nie deklaratywnego antykomunizmu. Jest to rząd odejścia od okrągłego stołu, odejścia od grubej kreski, odejścia od tego wszystkiego, przeciwko czemu wielu panów na tej sali wielokrotnie zabierało głos. I jeżeli dzisiaj, trzecią rocznicę wyborów, to tak się przypadkowo złożyło, mam zaszczyt przemawiać w parlamencie wolnej Polski, to chciałem powiedzieć niestety, że jest to jakby symboliczny powrót z powrotem ze wszystkimi oczywiście zmianami, ale niestety jest tu element powrotu do kontraktu okrągłego stołu. W imię czego panowie sięgacie po władzę? Co macie do zaproponowania? Co właściwie chcecie? Istnieją pierwsze sygnały wychodzenia z recesji. Został zatrzymany spadek produkcji. Nie rośnie inflacja. Mamy dodatnie saldo handlu zagranicznego. I jest mniejszy od planowanego deficyt budżetowy za pierwsze 4 miesiące. To są pewne realne osiągnięcia. Robicie błąd polityczny i Polska tego błędu politycznego wam nie zapomni.
Sytuacja praktycznie wymaga rozstrzygnięcia w dniu dzisiejszym. Dlatego chciałbym zgłosić formalny wniosek
Panie pośle, nie ma formalnego wniosku o.
o natychmiastowe głosowanie. To jest zupełnie inny wniosek.
Oświadczam, że nie składam rezygnacji.
Ja chciałbym stąd wyjść tylko z jednym osiągnięciem. I jak do tej chwili mam przekonanie, że z nim wychodzę. Chciałbym mianowicie wtedy, kiedy ten gmach opuszczę, kiedy skończy się dla mnie ten, nie ukrywam, strasznie dolegliwy czas, kiedy po ulicach mojego miasta mogłem się poruszać tylko samochodem albo w towarzystwie torującej mi drogę i chroniącej mnie od kontaktu z ludźmi eskortą, że wtedy, kiedy się to wreszcie skończy, będę mógł normalnie na ulicę tego miasta wyjść i popatrzeć ludziom w oczy. I tego wam, państwo posłowie, panie posłanki, życzę po tym głosowaniu. Dziękuję bardzo.